Zanim zaczniemy, chciałbym wam bardzo podziękować za 300 subskrypcji na moim kanale. To niesamowite, z jaką prędkością rozwija się ten kanał. Ja nie przedłużam i lecimy do odcinka. Ja od ciebie serce kupiłem. O, dzięki. Napisał, że kupił ode mnie serce. I tak cię będę bił.
Bartixo. Ej.
No, no ej! On SS-a robi!
Sorry, sorry. A banie ściągnął.
Później go bijemy.
Oddaj mi wodę.
Teraz go możemy bić.
Ginie.
Zbij mu tarczę. Pozdro, Lipo. W kobłęba go daj tak dla zabawy, że niby mu nic nie robimy. Dobra, nie no, bij go. No i ten drugi przyszedł. O ten... Oj, sam w kobłęba chyba wleciał.
It's lafer.
I Zlafer nam pomaga.
Nie lubię takich cieniasków jak on.
Cieniasek! Nie ma. Zabiłeś save'a.
Węd?
O kurde. Nie, nie, nie! Nie daj się. A! Nie, tylko nie wędka!
No znów se tarczę wziął. Czekajcie mu, zaraz zbita. Zbita, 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 on nie ma pereł.
Janek Cieniasek was z Sand Crystala próbował walnąć.
Okej, on nie krystaluje.
Ty!
Uważaj, uważaj. O.
Uważaj!
Boże, co on tak marnuje to?
Ten.
Dobra, ja biję Janka.
W kobłęba go może ten. Zabudujcie tak, żeby tego.
Ja nie mogę. Ja.
Nie, nie wiem.
Emek.
Olipoje, olipoje. Już! Ja zaraz idę.
Bijcie tego Olipogeja.
Ja nie mogę, dobra.
Ej, bije! Ten, trzy serca ma, a nie, Marwek.
Wiem, wiem, wiem.
No to Marwek.
Bijcie go.
Kto mi sypnął? Kto tam mi sypnął?
Tymkowi totem padł! Na Venusa.
Bijcie go.
Nie bijcie go, no. My go walniemy.
Bijemy go.
Ale my go też byśmy.
Nie ma jak uciec.
Zaraz, kobłęba ktoś go walni tutaj. Czekajcie.
No nie, wicykał tam perłę.
A.
Nie trafił!
O, jak leci do portalu.
Nie trafił!
Nie trafił.
Ej, bez kitu widzę. Właśnie widzę.
Ej, on ginie. On ginie, on ma mało HP. Ty, on ma 3 HP.
Dostał! Totem!
Wrzućcie go do tej dziury, bo ja...
Totem! Totem! Zrzuciłem...
Półtora HP ma.
O, sorry. Zginął!
Ej.
Dead, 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 dead.
Dropałem go.
Patrosz chce mi dać nederytowy miecz. Co jest? Ty! On mi dał strengtha i wymaksowany mieczyk.
Z lootingiem?
Nederytowy.
Z lootingiem?
No ja pier...
Ale z lootingiem jest?
Nie.
Jest z lootingiem?
Nie.
Jak wymaksowany?
Pozdro Patrosz. O, będzie na odcinku, będzie. Co jest? Ej, on chce mi dać totem. I 8 złotych jabłek.
Ej, ja nie mam totemu. Ja nie mam.
Dobra, zostaję youtuberem. <laughs>
Jupi, dasz Jupi totem, bo nie mam.
No, ja się ciebie też kiedyś pytałam, nie dałeś mi.
No bo nie miałem.
A, dobra. No to nie. Dzięki, Patrosz, za itemy.
Spoko.
Więc po tych mini walkach i mini killu nederytowego typa postanowiliśmy tepać się na kordy i znaleźliśmy bazę dwóch nederytowych w endzie. Niestety oni zlogali i jeden koleś cały czas na multikoncie jakimś chodził tutaj i patrzył, czy nas nie ma, a my się chowaliśmy. I to przez dosyć długi czas.
Idzie uwagę.
A!
Weź go zabij.
No nie, on nie ginie. No.
Że ułok nie ma.
Dobra, ej, pójdźmy na inną wyspę.
No.
Ich nie ma, ich nie ma.
No niestety długo dosyć tam czekaliśmy i nie wrócili. Jakby wrócił jeden, ale poszedł na spawna, drugi się wystraszył i pewnie już przez cały dzień nie dołączał. I stało się coś ciekawego. Osoba, którą mogliście zobaczyć na moim pierwszym odcinku, nederytowy typek, Fan Mata, chciał dołączyć do naszego klanu. Ja mu, że nie przyjmę go do klanu, ale dał mi dosyć niezłą ofertę.
Ale chyba youtuberek cię nie oskamuje.
No.
Zresztą teraz nagrywa odcinek.
No.
Ej, tepa do mnie.
O kurde.
Koma. Tepa ktoś do mnie, jakiś
Daję ci tą elytrę?
Ty, gdzie no?
typek.
Daję ci tą elytrę?
No.
Kocham Grover.
No wy właśnie będziemy chcieli do...
Co ci miałem dać?
Co?
Co on ci jeszcze dał?
Jupi, wiesz co? Ja cię obserwuję, wiesz ile czasu?
Ile?
Aż 3 miesiące.
Dobra, już.
Zaraz, co?
Spał. Ej, to wiemy.
Ej, mogę się tepnąć do ciebie, Tymek? Tymek, bo ja ten...
Ej, tepaj szybko.
Dwóch netherite'ów tylko.
Piję potę, piję potę, piję potę.
Jej, nie. I oni niech tam nie biją. Dobra, bije Kupsona, on ma tonsy. Bije Kupsona, on się raz może. A, bo ja wojował.
Do overku tu jest! Co się dzieje? Dobra, tu nie ma uciekania, tu nie ma uciekania. Dostają.
Ej, zrzućcie go, bo on chyba MC już nie ma. Aha.
Ej, wiesz, kto był do overku?
Kupsonik dostaje mocne hity chyba.
O nie, obojętnie, dobra.
Ty, bo mnie kukuryki próbuje wrzucić.
Dobra. Ten nasz...
Ej, pomóżcie z tym kukuryki.
Kupson ode mnie ora. Kupsonora, Kupsonora. Ej, dobra.
Na kukuryckiego.
Spoko.
Kukuryk też ma torce, lecimy. Kukuryk też ma torce.
No, a Kupson deda ogólnie. Jakby dedał.
Ej, bez kitu, bo oni się zrespili w Event City tym portalem. Ja chcę zorać do portalu.
O.
Mówię, zrzucić bońkę przy portalu.
Ej, no właśnie, bo 1-0 do portalu. Ej, ja zabudowuję portal.
Nie mamy elki. Ty zabudowywuj, my go
Nie ma, nie ma. Już nie da się uciec do portalu.
Ej, nie zrzucaj go tam. Nie zrzucaj go do portalu, ja go... Bijcie go, ja go ten.
Ale portal jest zabudowany.
Mówię, ja go, okej, ale kiedy ja go Tego nie
O kurde, dostałem. Dostałem, dostałem. Muszę sobie podorać i sobie zjeść gapa.
Postawi.
No wiem, wiem, wiem. Nie postawił. Ta.
Ej, dobra, ma perły, ma perły.
Trafiłeś tym endkrystalem chyba.
Ej, jest. Jeszcze gdzie tu jest typ, a tam na dole jest deweloper.
Deowerku. Deowerku. Ten deowerku, który nie ma itów.
To mnie wkurza.
Deowerku bez itów to jest, kurde.
Tak, gdzie jest kukuryki? Gdzie jest kukuryki?
Nie wiem, mogę to... Mogę tego.
Tu wycykał i odleciał.
Co w City się?
No.
Tak.